Rankos. Pada śnieg, pada śnieg, to nie za chwilę. Może narysujemy narty razem.
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy narty. Wykorzystamy do tego mój wesoły piórnik kształtów. 3, 2, 1, start!
No.
Na początek weźmiemy linię prostą.
Go!
Dzięki niej narysujemy kształt pierwszej narty.
Co to jest?
Zaczniemy od linii z lewej strony.
To pisklak?
Dobrze. Teraz krótką umieścimy na dole. I jeszcze ostatnią narysujemy po prawej stronie.
Nie!
Sięgniemy po łuk. Dzięki niemu powstanie czubek narty.
To
Połączymy ze sobą dwa łuki.
rakieta?
I jeszcze jeden łuk narysujemy w górnej części.
Nie!
Dalej na środku musi pojawić się wiązanie.
To sylwę.
Tu też przyda się łuk.
Te?
Teraz sięgniemy po linię łamaną.
Nie!
Narysujemy ją na dole. Po bokach pojawią się linie proste.
Silly house.
Bardzo dobrze. Na dole jeszcze jedna linia.
Don't work.
Przejdziemy do rysowania drugiej narty, a ja w tym czasie opowiem Wam, dlaczego narty tak łatwo się ślizgają.
To narty! Tak! To są...
Dzieje się to za pomocą gładkiej powierzchni, która dotyka śniegu. Jest to tak zwany ślizg. Musi on być dobrze przygotowany, czyli nasmarowany. Robi się to za pomocą specjalnych smarów, które nanosi się na całą powierzchnię nart. Żeby nartami skręcać, trzeba też naostrzyć krawędzie.
Hopsasa, narty, narty są wspaniałe.
Chodzi o to, żeby podczas skrętów narty wbijały się w śnieg.
Ale czegoś.
Teraz narysujemy kije. Zrobimy to za pomocą...
Kijem bił, kijem bił!
Dobrze.
Co młynarz mówił, czarny baranie, kijem bił, kijem.
Sięgniemy po linię łamaną. Na dole umieścimy talerzyk. I jeszcze łuk.
Biłem możliwe panie, kijem bił, kijem.
Super! I linia prosta na samym dole. Przejdziemy na górę i za pomocą linii łamanej powstanie rączka.
Bił możliwe panie.
Teraz łuk. Umieścimy go z drugiej strony. To miejsce na palce. Elipsę narysujemy na górze. I kolejna z boku. To pasek, przez który przekłada się dłoń. Po lewej stronie narysujemy drugi kijek, a ja w tym czasie opowiem Wam o zawodach narciarskich. Zawodnicy zjeżdżają na nartach w dół na czas. Wygrywa ten, który najszybciej pokona wyznaczoną trasę. Wtedy potrafią rozwinąć prędkość ponad 100 km na godzinę. To bardzo szybko. Można też zjeżdżać na czas w tak zwanym slalomie. Narciarze mijają tyczki, czyli powbijane w śnieg słupki. W tym przypadku muszą bardzo dobrze skręcać. Kończymy rysowanie drugiego kijka. To wszystko. Narty narysowane.
Narty i kije!
Kto ma ochotę spróbować jazdy na nartach?
Może już umiecie? Z pewnością też będziecie umieli narysować swoje rysunki. To teraz wasza kolej. Zabierajcie się, proszę, do pracy.
Blue.
Przygotujcie swoje rysunki i wyślijcie je do nas na www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Ranko, pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Ci złe, kot staś se chwilę. No ty!